Witam na moim kanale Piękny Jarek, hodowla królików i nie tylko. Dziś pokażę Wam moje młode Belgi od samicy szarej. Po czarnym samcu wyszły ładne żelaziste. Sztuk 5 z 10 marca. Niedługo będą miały miesiąc. Króliczki ładnie się rozwijają, widzę, o. Jedzą sobie jęczmień, koryto. Samiczka też zdrowo chowa. Drugi jej miod. Miło popatrzeć na takie stworzonka. A tu jeszcze jest niespodzianka. W sobotę byłem na zakupach i kupiłem młodą samiczkę czarną belga. No oczywiście bardzo malutka, no ale chłop chciał sprzedać. A ja bardzo czarnych poszukiwałem, więc wziąłem. No na razie, ja tak powiem, ładnie się chowa. Zboże rozsypała, to rozsypała. Ale o, nie jest taka słaba. Trochę drobnej kości. Mogłaby być lepsza. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Na razie mi się podoba. Zapraszam do oglądania, subskrypcji. I to na tyle na dzisiaj.